Dzisiejszy spacer rozpoczniemy na wzgórzu Lasoty. Udamy się zwiedzić najmniejszy kościół w Krakowie, kościół Benedykta. Jest okazja, ponieważ normalnie jest on otwierany tylko raz w roku podczas tradycyjnego festynu o nazwie Rękawka. W tym roku w okresie wakacyjnym do końca września kościół udostępniany jest w każdą sobotę od dziesiątej do trzynastej.
Jako symbol przyszedł do symbolizuj chrześcijaństwa. Nawet i sarkofagu króla Kazimierza Wielkiego jeszcze do nas siedemdziesiąt pierwszego lat. I ta druga część została zrobiona do kościoła Konstantinowskiego całkowicie wymeblowanego. Trzeba tylko objąć ołtarz. Tu także gdzieś do tych czasów około tysiąc lat temu, kiedy chrześcijaństwo już tutaj zapanowało, zbudowano pierwszą świątynię, ale wykorzystano tego drewnianego świątynię z tego miejsca, gdzie taki taki musiał być. I nic więcej. Czy te różne inne wziąwszy Sobieski, prawda, to wielu to. Dlatego ten kościoł został
Proszę Państwa, kościół jest wskazany pod opiekę Zgromadzenia Oficernego. Zgromadzenie, które działało do siódmego lat. Na tamte miejsce tamtego wieku profesor Ludwik Mongołów, to nie znacznie jednak stosowne materiały, proszę Państwa, zgromadzenie właśnie
Spojrzenie na Kraków z wzgórza Lasoty. Widzimy w oddali tak zwanego Błękitka, a na lewo ten jaśniejszy to dawny Szkieletor. No i czekamy grzecznie na naszą Nynkę. Cześć mama!
Diga a palavra e eu vou saber o que quero fazer. Diga a palavra e eu vou saber o que quero fazer.